Witam już w szóstym vlogu Świętokrzyskiej Policji. Dzisiaj o narzędziu, z którego już od ponad roku można skorzystać i które bez wątpienia ma wpływ na nasze bezpieczeństwo. Mowa oczywiście o Krajowej Mapie Zagrożeń Bezpieczeństwa. Obecnie, gdy widzimy coś niepokojącego, niezgodnego z prawem, mamy trzy możliwości skontaktowania się z policją. Telefonicznie,
Komenda Powiatowa Policji w Skarżysku-Kamiennej, aspirant Borowiec dyżurny, słucham. W czym mogę pomóc?
osobiście
Dzień dobry, słucham panią.
Dzień dobry, ja chciałam się skontaktować z moim dzielnicowym.
bądź za pośrednictwem Krajowej Mapy Zagrożeń Bezpieczeństwa. Żeby powiedzieć, jak działa mapa, zacznijmy od pierwszej i podstawowej sprawy. Stwierdzenie zagrożenia. I co teraz? Jeżeli sytuacja nie wymaga szybkiego działania policjantów, możesz to zrobić szybko, bezpłatnie, anonimowo, po prostu przez internet. Ale najpierw w trzech krokach, jak dokonać zgłoszenia. To bardzo proste. Po pierwsze klikasz Dodaj zagrożenie. Po drugie zaznaczasz jedno z 25 rodzajów zagrożeń. No i po trzecie konkretne miejsce na mapie, które musisz zaznaczyć. Na tym twoja rola się kończy. Do wskazanego zagrożenia możesz załączyć zdjęcie lub film i opisać je. Pamiętaj, każde wirtualne zgłoszenie to realne działanie policjantów.
Wszystkie zagrożenia z podległego terenu trafiają tutaj, natomiast ja dalej przekazuję do konkretnych jednostek i wydziałów.
481 82 dla 480 00, zgłoś się.
Przejedźcie na ulicę Ściegiennego. Mamy informację z Krajowej Mapy Zagrożeń Bezpieczeństwa, że
Pojazdy nadmiernie przekraczają prędkość.
Nie tylko można zgłosić zagrożenie, ale także można obserwować, jak zostało przez nas zrealizowane.
Rok działania Krajowej Mapy Zagrożeń Bezpieczeństwa to blisko 13 tysięcy zgłoszeń w województwie świętokrzyskim, z czego blisko połowa została przez nas potwierdzona. Także pamiętaj, twoje wirtualne zgłoszenie, a nasze realne działanie.